Witam w kolejnym dniu. Dzisiaj zabieramy się do roboty, składamy. Wczoraj miałem mało czasu, ale dzisiaj mam trochę więcej, więc mam nadzieję, że dzisiaj już złożymy ten pojazd. Chociaż z elektryką będzie trochę dużo roboty, ale bo to najwięcej właśnie roboty zawsze jest z elektryką. Kurczę, już się nie mogę doczekać, jak to będzie jeździć. Bo zawsze najlepszy to jest efekt końcowy. Zawsze on wynagradza całą pracę. Żeby silnik aż tak strasznie nie przynosił wibracji, to damy takie gumowe tutaj tulejki pod każdy ten, żeby one się wiadomo, że się ścisną, ale zawsze będą amortyzować część drgań. Dobra. Mamy to. Przymiarka. Kupiłem koreczek od zbiornika paliwa, czyli już na bogato wszystko. Ops. Aha, tutaj mamy przewód jeszcze, dobra. W międzyczasie zamontowałem jeszcze końcówkę na wydech. Teraz tutaj, zanim jeszcze łańcuch przyjdzie do, do paczkomatu, to montuję linkę od gazu. Sobie pójdzie tędy, tutaj mam dziurkę, tu sobie ją utnę. Będzie tak samo przedłużenie. No i do manetki. I trzeba to jakoś tutaj podłączyć. Zobaczcie, zrobiłem już, e, podłączyłem już manetkę od gazu. Słuchajcie, działa. E, co prawda powinna być tu, a nie tu u góry, ale innej nie miałem przerzutki. Tylko taką. Zobaczcie, tutaj chodzi. Tutaj mam połączone linki ze sobą za pośrednictwem takich kostek do przewodów elektrycznych. Trzyma to tutaj połączenia. Poza tym to jest tylko gaz, także tutaj duże siły nie działają. Co innego tutaj od hamulca to już zrobiłem porządnie na śrubę, żeby się to pod żadnym pozorem nie zerwało. A tutaj mamy to zrobione w ten sposób. Po prostu skręcone śruby, tutaj sprężyna, żeby to wszystko lepiej, aha, odbijało. <laughs> Będę musiał trochę bardziej zagiąć. Czekajcie, bo za łatwo wyskakuje.
No, już ją zagiąłem. Teraz fajnie wszystko odbija. Tutaj jest przedłużenie linki, idzie sobie tutaj do gaźnika. Tutaj dałem jeszcze jedną sprężynę, tak jakby co, żeby lepiej odbijała, taka krótka. Zahaczana jest o śrubę. No i zobaczcie, pracuje. Pracuje gaz elegancko. Wraca. Tu mam jeszcze regulację. Można sobie podregulować luz na manetce. Ale tego luzu nie ma akurat, więc jest wszystko w jak najlepszym porządeczku. Ok, dotarł mi już łańcuch i stacyjka, teraz go skuwam. Okazało się, że nawet ten, co kupiłem, był za krótki. Dobrze, że widz przysłał drugi, bo musiałem trochę przedłużyć. E, taki fajny skuwacz polecam do rowera łańcuchowego, ale ten też się da. E, fajnie zakuć lub skuć. Spoko, słuchajcie, spoko. Łańcuch ma luz i dobrze, że ma, a jak będzie spadał, to mogę zawsze silnik trochę bardziej napiąć. No i co? No i łańcuch mamy, teraz tylko porządnie silnik przykręcę. No i zabieramy się za dalszą część projektu. Prac ciąg dalszy. Teraz mocuję jeszcze wydech, żeby nie trzymał się tylko na silniku, ale też na ramie. Zrobiłem to w ten sposób. Zrobiłem to w ten sposób, że tutaj zdjąłem wydech. Zaznaczyłem, gdzie będzie. Zrobiłem, wywierciłem otwór tylko z jednej strony. Dajemy do środka nita. No i taki jest ogólnie plan. Zanitować i będzie trzymać nam opaska. Później wydech. Opsa. I tu nam już solidnie nit będzie trzymał. Teraz montuję wydech z powrotem. No, zobaczcie, wydech się trzyma. Już teraz nie lata w żadną stronę. Jest wszystko elegancko.
Tak może być. <laughs> Takie coś to ja lubię. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No to co? W sumie to już wszystko mam. Łańcuch jest. Zębatkę dałem jednak troszeczkę większą niż tą najmniejszą, żeby też prędkość była dobra, nie tylko moc. No to co? Chyba teraz czas na siedzenie zamontować, na skrzynię. No bo tak, już wszystko mamy, teraz tylko trzeba podciągnąć elektrykę i te wszystkie różne rzeczy. Zrobić tutaj włączniki przeróżne, yy, deskę rozdzielczą. <laughs> No dobra, pierwsze siedzenie. Dobrze, moi drodzy, siedzenie mam przymontowane. Eleganckie, moje stare, dobre siedzenie. No i podłączamy elektrykę. Słuchajcie, elektrykę. W pierwszej kolejności jeszcze chcę zamontować wentylator, ponieważ widzicie tutaj nie mam tego kołnierza tutaj, co, co yy, ten tunel powietrzny prowadzi i jest wydmuch w tą stronę, a ja sobie dorobię wentylator w tą stronę, żeby mi dmuchał i później to ciepłe powietrze będzie wydmuchiwane w tą stronę, także nawet będzie grzało nogi i fajnie będzie. Proszę bardzo, do wyboru do koloru. Jaki bierzemy? Jakiś wysokoobrotowy. Yy... No bo ja wiem, no może taki od Klocka. Dobra, jeszcze tylnia lampa musi być czerwona. No zastosuję taką od Deumatiza, od stopu. Nie wiem, czy nie będzie za mocna, ale zawsze można trochę zmniejszyć na niej napięcie. Wyciąłem tu z tyłu taką dziurę, żeby sobie to mogło tutaj swobodnie wejść. Tylko jeszcze trochę ta dziura jest za płytka, <laughs> bo się nie domyka. Muszę teraz tak wyżynarką wyciąć, żeby się domykało. Później to jakoś tu przykręcimy. Dobra, lecimy! Coraz to lepiej wygląda, wam powiem. Później jeszcze trzeba się wziąć za chłodzenie cylindra. Taki wentylatorek od kompa wziąłem na pół ampera. To trzeba trochę... Mamy to! I jest git! Zobaczcie, siedzi! Ładne światło.
Resztę to proszę bardzo na silikonie. Lampę tutaj wklei. Elegancko. O, trochę tutaj syfu jest. Ale to nic nie szkodzi. To się tu wyodkurza. Dobra. Teraz montujemy chłodzenie. Hehe. Teraz już wentylator się tak trzyma, że, że nic go kurde nie ubrudzie, zobaczcie. I będzie nam chłodził. Chłodził cylinder. Tym sposobem muszę sobie teraz narysować schemat elektryczny na kartce papieru, jak to ma być zrobione, no i później go wcielić w rzeczywistość. No tak. Mam schemat, jak podłączyć regulator oraz stacyjkę, znaczy nie jak podłączyć, tylko same oznaczenia, że na wyłączonym pierwszy i czwarty pin są zwarte, dwa i trzy rozwarte, to zmierzyłem multimetrem. Regulator ładowania wpinamy także od cewki, tutaj jest równie dobrze rozrusznik, więc yy, nie wiem, czy nie będzie to zawadzać. No dobra, później jeszcze ten jakoś podłączymy wentylator, to już będzie na bieżąco, będę to robił. Tematem już was nie będę zanudzał, po prostu dam to w przyspieszonym tempie.
Uwaga, elektryka podłączona. Co to jest? <laughs> Kurde, połap tu się teraz w tym wszystkim. Nie no, tak mniej więcej wam to wytłumaczę, jak podłączyłem. Dobra. A więc tak. Yy, najważniejszy przewód od rozrusznika prądnicy. Idzie sobie tutaj, grubszym przewodem tu, koło wentylatora, od spód, yy, ze spodu sobie tam wchodzi. Yy, wychodzi sobie tamtędy, idzie na przekaźnik od rozrusznika. Yy, druga część jest bezpośrednio do plusa akumulatora przyczepiona. Później jeszcze yy, z tego wyjścia jest yy, wyprowadzony ten yy, żółty przewód, który z kolei idzie przez diodę prostowniczą, czyli tutaj już mamy później napięcie stałe albo delikatne zmienne. Więc idzie sobie na diodę prostowniczą, która tutaj wchodzi do przetwornicy set up lub set down, set down. Po prostu się ustawia stałe napięcie mniej więcej na wyjściu, jakie ma być. Ja sobie ustawiłem, że w granicach osiemnastu woltów, ponieważ od tej granicy zaczyna działać regulator napięcia. No i później mamy właśnie tutaj wyjście, tutaj jest wspólna masa. Wyjście idzie do tego pina tutaj od regulatora. Yy, tutaj mamy masę, yy, a tutaj mamy wyjście już bezpośrednio przez bezpiecznik do plusa akumulatora, ponieważ każdy bezpiecznik odpowiada za, za coś innego. Tak to jest właśnie tutaj zrobione. No i mi to działa wszystko. Yy, jaki tu jest jeszcze? No i to, to jest główny przekaźnik od świateł, który jest załączany przez ten włącznik. Słyszycie? Pstryka elegancko. No i tu nie ma nic w zasadzie skomplikowanego. No trzeba było to wszystko podłączyć. Tutaj jakoś światła do tyłu, tam tu, tu jeszcze jest klakson zamontowany. Także na bogato, elegancko. Tu jest rozrusznik. O, już tutaj zaczyna kręcić. Tu jest klakson. Tu jest chłodzenie silnika. Wentylator teraz chłodzi. Zawsze jakoś tam schłodzi na postoju, czy tam w trasie. No i tu są światła. Tyle w temacie. Ładowanie działa teraz, wcześniej to nie działało, ale teraz jak się doda gazu, to napięcie wzrasta do czternastu i czterech wolta i tak się utrzymuje. Także spoko, bo akumulator jest ładowany. Taki szarpak zawsze można jakby co dokupić za dziesięć złotych na Allegro. Ale nie mam teraz za bardzo jak testować, słuchajcie, no bo zobaczcie, co jest na polu. No normalnie śnieg, no jak, jak mam po takim jechać śliskim, po lodzie, z oponą <laughs> łysą z przodu. Przecież to się nie da szybko jechać. Słuchajcie, nie da się szybko jechać, ale pokręcę bączki, przejedziemy się tak trochę po śniegu pomału. A jak y, śnieg zejdzie, to na wiosnę zrobię już taki prawdziwy test tej hulajnogi, jak się będzie spisywać. No tak, powinienem na zimę zrobić skuter śnieżny, a nie hulajnogę, <laughs> ale Hulajnoga będzie na wiosnę, <clears throat> jak najbardziej. E, tutaj można sobie wyłączyć, o, zapłon, cyk, fuch, elegancko. No, tu sobie dam jeszcze może jakąś kłódkę. Aha, no i tutaj jeszcze pojemniczek trzeba sobie zatkać. Takie zabezpieczenie, żeby tam się woda nie dostała. No słuchajcie, czego chcieć więcej. Tutaj nam fajnie zszedł, tutaj mamy, o, pokrywkę. Zawsze sobie na to mogę dać jakąś skórkę, tak sobie obić, albo siedzenie jakieś przykręcić ze skutera, będzie jeszcze bardziej wygodnie. To by było tyle w tym odcinku, znaczy w tych finale tych odcinków wszystkich tych serii, to już piąty odcinek. Ehm, w następnym będzie test na śniegu, jak się ta hulajnoga będzie spisywać, także zostawcie łapkę, suba, udostępnijcie ten film, ponieważ myślę, że fa-, że fajny projekt, że jest warty uwagi, chociaż co ja tam wiem. <laughs> No, trzymajcie się, do następnego odcinka, na razie, cześć!